Uff.
Zaczynamy?
A już ma się zacząć.
A możemy, możesz nagrać ten, tak jak się zaczyna, wiesz, wstęp jest jakiś i oni coś tam gadają do siebie przed wstępem, tak jakby ten.
dziesięć minut, ale to wiesz, na jedno nagranie tak jakby.
dziesięć minut to możemy cały rok opowiedzieć i jeszcze przejść do dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
O, plany na dwa tysiące dwudziesty. No.
Ale...
Wyglądasz jak ruska dziwka.
<laughs> Gdzie jest gaz pieprzowy?
Ale... Nie, niektóre osoby mi nie pozwalają obcinać swoich włosów.
O, jestem pantoflem, nie mogę nawet sam o sobie decydować.
Witamy Państwa serdecznie. Z tej strony stu-, Studio W K M.
Tak, na żywo, z Warszawy, Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. W dzisiejszym spotkaniu zagrają... Czekaj, pomyliłem scenariusza. <laughs> Dobra.
Chyba dzisiaj zrobimy podsumowanie roku.
Uff.
<laughs> Niestety nasz budżet nie, nie jest aż taki duży, żeby...
Już się rozlało. Yy, audycja zawiera lokowanie produktu Red Bull, dziękujemy.
Dobra, no to tak. Nasz rok... Najpierw miał być to tak... Z tego co pamiętamy, to zaczął się u Dyni. <laughs> O, nie, ogar, ogar, ogar. Zaczął się u Dyni na imprezce. Igor stał się Baby Yodą.
Dokładnie, wtedy jak Baby Yoda jest teraz modna, pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku, to W K M wyprzedzał to o dwanaście miesięcy. Idiota. Wyprzedzaliśmy o dwanaście miesięcy, Igor na balkonie sobie wyszedł.
No i siedział sobie na balkonie jak szaman.
Przez okno, przez okno. Przez okno, przez okno.
A to przez okno to...
A przez okno Igor oglądał gwiazdy.
No.
W bardzo bliskim kontakcie z gwiazdami.
On był wtedy gwiazdą.
Na chłopie coś się rozjebał.
Potem chyba jakoś było tak, że jakaś impreza była i Tracz miał przypał i wtedy zaczęło się jego więzienie z przepustkami. Bo generalnie to jest tak, że jak Dawid pójdzie na imprezę, to potem jest w więzieniu przez miesiąc i dopiero ma przepustkę na jakiś tydzień, po czym jest kolejna impreza i znowu trafia do więzienia.
Tak, no właśnie i to widzicie, no. Kojarzycie takie Guantanamo więzienie? Wysyłamy tam paczki co tydzień. No co dalej? No była...
Dużo imprez na boisku było.
Tak, o Jezus Maria. To trauma jest do końca życia dla mnie.
Poprosimy najlepsze momenty.
Moment to jak przynieśliśmy...
Wstawiamy tutaj teraz, jak oblewam Rakola wodą.
Dokładnie. Przynieśliśmy jeszcze kanapę. Kanapa była piękna.
Była.
Nie no, nadal jest.
Była, bo przeżyła tylko jedną imprezę.
Przyszedł Tomek.
To nasze urodziny!
A, to był... Tak, to był urodziny
Twoje Bartka, operatora urodziny, Dawida urodziny i Michała urodziny.
Josika.
Przyszedł gość. Nie będziemy mówić.
No i sporo było tych imprez na boisku, sporo się działo. Że Gibu zaczął prawo jazdy.
O, Gibu zaczął prawo jazdy. Pierwszy z nas wszystkich, nie licząc kudłatego, który już jeździ w rajdzie Dakar i w ogóle. Tęsknimy za nim.
No, o... Fusy wbija na Wigilię w poniedziałek do
Sam dla siebie byłem wrogiem, pasja pogodziła. Chory łeb, Johnny Blaze, czaszka się nie ostudziła. Paletony, wiesz, zawiesz.
nas. Fusy love you.
Dobrze trafiam?
Tak.
Kozak. Dobra, to tyle, nie mamy już scenariusza.
Kurwa, poleciałem. Ale ma... majówki.
Co było majówka?
Nie wiem, co było w majówkę.
A impreza u Dyni.
A, no to...
Impreza u Dyni, tak? I za... za...
Ej, ale my przecież majówkę... Ej. W majówkę.
Co?
A, nie, tak.
A, to trzeba było pokazać, a nie mówić.
My chodziliśmy i graliśmy w szachy codziennie.
No właśnie.
Rozwijaliśmy swoje talenty.
No.
Co?
Sebek.
Co? Nie zjebałem się!
Zjebałeś się.
No nie, Turako!
Zjebałeś się.
Teraz się zjebał, bo widziałem po jego wyrazie twarzy.
Nie, nie. To jest nieprawda.
Czujecie popcorn?
Było.
Czekaj, bo...
Dobra. I było trzylecie W K M-u i były ogniski, ognisko.
Wcześniej było ognisko u Tracza niż trzylecie W K M-u.
Aha.
Trzylecie W K M-u było miesiąc po.
Tam też się działo jak zawsze.
No wiecie.
Bawiliśmy się w konkurencję rzucania workami z ziemniakami. Sebastian odkrył w sobie swoją pasję.
Opowiedz o swojej pasji właśnie.
Ja jestem siatkarzem.
A to druga pasja.
<laughs> Jestem też strażakiem.
A ta trzecia pasja to najważniejsza.
No, lubię pić Red Bulla. Jeśli...
Na tym krótkim kłamstwie zostańmy.
Jakie kłamstwo!
Kłamstwo ma krótkie nogi, a rakol chuja.
<laughs>
Przepraszam.
To pod kim dołki kopie, za nim podskoczysz.
Kto pod kim dołki kopie, ten był w budowlance.
Ma krótkie nogi, to ma krótkie nogi.
Później było to trzylecie W K M-u, świętowaliśmy sobie z chłopakami. Zarobiłem sporo kasy, żeby mieć na prawo jazdy.
Ja też, ale szybko wydałem.
A ja nadal to mam.
Red Bulla.
Wakacje ogólnie minęły nam super, co prawda Sebek gdzieś od nas wy wyemigrował.
No właśnie, nie było się połowy wakacji, jak to się stało?
A, bo ja byłem wtedy na Mazurach. Mazurach.
I jednocześnie nie, w Busku jest jego podróbka.
Właśnie.
Tak, w ekonomię.
W ekonomii jest podróbka Fusego.
Tak.
Jak go widzieliście, to zostawcie lajka i suba.
I komentarz to przypnijmy wam serduszko.
O, a ja chcę wrócić jeszcze, ja chcę wrócić jeszcze do takiej śmiesznej i głupiej sytuacji, która miała miejsce zaraz w czerwcu jeszcze. Jak Igora naszło na chwycenie za maszynkę. Do...
<laughs> Rzeczywiście.
Łeb krzywy. Krzywy łeb jeszcze był.
Tak, byłem fryzjerem.
Tak. O, chłopaki się ojebali na łyso.
Jeżeli dobijecie tutaj sto łapek w górę, powtórzymy ten wyczyn.
Proszę bez przekleństw.
Nie. Nie, ja nie.
Możemy coś lepszego zrobić.
Co?
Sebek dostaje gazem pieprzowym po oczach za
Jeszcze nie wiem co.
Za...
dziesięć sekund.
Jak będzie tutaj... E, dwieście, może dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt lajków,
dwieście tysięcy.
To Sebek dostaje gazem pieprzowym po oczach.
to Sebek robi dredy.
I dostaje gazem pieprzowym po oczach.
Ale na których włosach?
Reakcja, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w domu ekipy. Dzisiaj będzie reakcja na Minimajka.
Kurwa.
Yy, Karzeł nie ma spermy.
Je jeszcze raz to powiem.
Ej, Rakol, może chcesz coś powiedzieć, czekaj. Rakolowi tam przez to. Mówiłem ci nie przeklinaj. <laughs> Mówisz o family friendly content i przeklinasz przy tym, Rakol.
I demon demonetyzacji.
Z racji.
Dobra. Co mamy mówić?
No, co powiesz, Rakol?
No co mam powiedzieć, no?
Zagrasz na nosie?
Tylko dzisiaj specjalny koncert, kurwa,
Przy, przycisz muzykę.
Proszę Państwa, proszę o ciszę.
życzeń.
Sztandar szkoły wprowadzić.
Przygłośnijcie słuchawki, jeśli oglądacie. Dziękuję, dobranoc. Peprechę.
Ja tutaj, ja tutaj widzę odkryte nowe talenty w tym roku. Pochwalcie się swoimi nowymi talentami.
E,
Yy, ja osobiście, na przykład moim nowym talentem w tym roku jest co, no... No motor sobie nowy kupiłem.
a ja od niego kupiłem stary.
Sprzedałem... Jemu sprzedałem moją pierwszą sto dwudziestkę piątkę, kupiłem sobie trzysta pięćdziesiątkę. I tak jak postanowiłem, nie będę mówił jak postanowiłem, najpierw motor, a potem wiadomo kogo sobie znajdę.
Tak zrobiłem. E, ogar, ogar.
Ogar, ogar, ogar.
E, no, ja co odkryłem dzisiaj, że kurwa pod, jestem w miarę ogarnięty, zdałem prawo jazdy na motor, na sto dwadzieścia pięć, bo musiałem zrobić, żeby kupić od niego motor.
Ej. Ja też dałem prawo jazdy.
A W...
Nie zdałeś prawa jazdy.
Nie zdałeś jeszcze.
Yy,
A W K M, co zrobił wspólnie, przebiegliśmy wszyscy razem Huntrana. I może wypowie się tutaj jedyny uczestnik, który...
prawie, prawie wszyscy, prawie wszyscy.
No znaczy, jedyny oprócz mnie, ale ja nie mogę gadać.
To znaczy, no tutaj jest nas trz- trzech, tu za kamerą Bartek, Karol biegł inny bieg, ale
I
No tak,
os-
byłem nieletni jeszcze.
zapomniałem.
O miesiąc.
osobiście uważam to za wielki sukces, który trzeba będzie powtórzyć i
Właśnie, z kiedy się zapisujemy.
No, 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 w marcu.
no tak, yy, trzeba będzie to powtórzyć, ale szczerze byłem już na trz- to była moja trzecia edycja tego i pierwsza, którą tak fajnie wspominam, bo pojechaliśmy tam na kilka dni, byliśmy na koncercie Nocnego Kochanka, połaziliśmy po całym tym regionie, yy, tak, yy,
Dwa. Strumyk. Strumyk.
Górale byli.
górale byli, yy, skosztowaliśmy bardzo energetyzującego napoju podana- podawanego przez Juhasa Bacę aka Gazdę yy, na trasie
Rakol się prawie utopił w strumyku.
Oko
Huntrana. Przebiegliśmy dystans sześciu kilometrów. Mieliśmy swojego lidera, Bartek, kochamy cię.
<laughs> Wiem, wiem.
Nie ty, Bartek, ten za kamerą, tylko czempion, nasz czempion.
Champion, champion.
Kampion.
Yy, no i co? I przebiegliśmy. W drużynowej klasyfikacji zajęliśmy piąte miejsce, wyprzedziły nas tylko te najlepsze drużyny, które startują w Mistrzostwach Polski. I szykujemy się do kolejnych edycji. No
Tym razem w pełnym składzie.
tak, tym razem w poszerzonym składzie. Je, mam nadzieję, że uda mi się jeszcze namówić do tego płeć piękną. Mam na, znaczy mam na myśli, mam na myśli lud, kobiety.
Gdzie? No przyjdę, przyjdę.
Yy,
Rodzicielki.